Siemano Minecraftano widzowie! Dzisiaj wam pokażę w Minecrafcie, jak gram w Bedwarsy. Jak chcecie, to już pokażę wam jeszcze moją wioskę, bo trochę się w niej tam pozmieniało. Nie? Trochę się w niej tam pozmieniało. Nie, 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 nie patrzcie na ten obrazek tam, później pokażę coś tam. Proszę, nie patrzcie widzowie, bo wiecie. Mi chodzi tylko o to, co mamy zobaczyć. I jak zobaczymy, to wracamy do Bedwarsów. Bo są dwie nowe twarzy i jest jedna nowa budowla. A nawet dwie nowe budowle. I przy emotki wam w sumie pokażę. A no i budowlę też. Ale wiecie, że ja no tak dosyć wcześnie nagrywam ten odcinek, ale dobra. Dobra. Dobra, nie no, już sami to widzicie. Nie no, dobra. Emotka Dexy, Żelazny, Szogi i ja. No nie no, muszę wam aż pokazać moją, bo no nie no, no patrzcie, ja mam taką emotkę, a tu jest taka emotka, czyli też <laughs> moja. A tu jest, otóż to Mob Grinder. Jest Creeper! No dobra, ale działa, działa, tylko nie tak jak powinien. Już wiem dlaczego. Bo nie zrobiłem tu przegródki, ale dobra. Będzie bez... <laughs> Będzie bez przegródek. Próbuję się tam tepnąć i czy mi się... Jeśli tam... Czekajcie, mam pomysł. Mam jeden najlepszy... Siema. Jak tam w Mob Grinderze się dzieje? No dosyć... Wiem jedno. Działa, działa. No co jest? Co jest? Nie no widzowie, sorki. Sorry, ale to trochę popsułem, bo się... No się nie mogę wytepać. O, już się jednak wytepałem. No i tak mój Mob Grinder działa, a to jest żelazny golem, bo tak się tworzy żelaznego golema. Mogę wam nawet pokazać. Biorę dyniec i żelazny. Patrzcie, robimy coś tak, tak i tak i stawiamy.
What? Co? Co? Nie, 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 nie. Przepraszam, ale... Co? Przecież ten golem, wy widzieliście to sami, patrzcie. Robiłem tutaj staus sobie. Iron Golem. Nie? I nie wiem, co się dzieje, ale tu też jest Iron Golem. Co? Nie no, nie no. Pokazałem wam te mob grindery i twarze nowe. To co? No to do Bedwarsów. Czekaj, co to było? Czy to to? Tak, to to. Dobra. W Bedwarsach, jak coś, będzie widzowie mega fajnie. I nauczyłem się nowej rzeczy, nowych klaczów. Pod siebie sypkim śniegiem. Nie, wiecie, z sypkim śniegiem i speed bridge'a. Speed bridge'a się nauczyłem. Ja zresztą wam go pokażę. Zresztą dużo rzeczy się jeszcze muszę nauczyć, bo ile ja gram w Mina lat? Chyba jeden. Zacząłem grać w Mina, jak miałem na serio 6 lat, a mam teraz 7. No nie. Tutaj trybik Bedwars i jak coś, to tutaj mojego skina nie widać, tylko tu są obce skiny. Więc jak coś, to jak znajdziecie jakiegoś youtubera, to się cieszcie, bo ja tutaj znalazłem Dreama. 3 razy Dreama tu widziałem. Na tym trybie. Na serio. 3 razy tu Dreama widziałem. I jeszcze jednego takiego youtubera. O, jestem tym, okej. Dobra, jak spotkacie youtubera, to mam mega farta. Zawsze narzekałem, że mam mega pecha w majnie, a jednak się okazało, że mam mega szczęście. Widzicie? Skoczyłem do portalu. No tak, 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 wiecie, to się nie zaczytuje. Cegiełki! Co jest? Co jest? Dobra, ja już kupuję bloczki, aby się przebudować. Wełnę, dobra, fajnie, jesteśmy niebiescy, mój ulubiony kolor i patrzcie. Czekajcie, to tak i...
Okej, no coś ten gościu trochę oszalał i coś mu się popsuło chyba w główce. Bo nie wiem, kto to tak buduje speedowo. O, fajnie, stać mnie na kolczą zbroję. A nie na jakąś lamusiarską, skórzaną, niebieską. Mój ulubiony kolor. Czemu mój ulubiony kolor? To se kupię przynajmniej trochę bloków, jak to żelazo nie leci. Niebieski beton. Tak, na pewno się przyda. Niebieski, to jest beton? Niebieski? Ja wiem. Nie wiem, czy to jest niebieski beton, ale uznajmy, że to jest niebieski <laughs> beton. Szybko, po żelazo. No nie, no gościu mi zabrał żelazo. Jeszcze jedno, jeszcze jedno, jeszcze jedno, jeszcze jedno. Jeszcze jedno, jeszcze jedno, jeszcze jedno. O, dobra, jeszcze jedno i już mam w sumie. Jest. Za 7 ja kupuję kamienny mieczor, bo cóż, trzeba się zbroić, widzowie. Zbroimy się. A dlatego, wiecie dlaczego nie kupuję szkła? Bo szkło jest łatwiejsze do zniszczenia. Dlatego go nie kupuję. Okej, tak, tak, a ja zazwyczaj mam tyle wełny, tyle mi się przydaje. A wiem, jedno żelazko. Dobra, mam. I wiecie, co jest dla mnie najpotrzebniejszą rzeczą? Też? Tak, zapalniczka. Nie wiem, ale jakoś mi się tak przydaje. A, co oni zniszczyli? Albo mi się wydaje, <laughs> albo mam Swift Sneak 3 na 4 chyba na... Ten gość już ma patyk z odrzutem 1. No to ty jesteś koksem, jak masz patyk z odrzutem 1. O kurcze. Giniesz! Giniesz, lamusie!
Jezu, dwa serca, widzowie, widzicie to? Dwa serca. Ny, jeny. Nie no dobra, palimy to, palimy to. Palimy to. Palimy to, widzowie. No czemu, gościu, ty to robisz? Ja mam tyle, mam tak mało życia mam. Jakie mam tak, widzowie, mało życia, a oni mnie jakoś tak ustawiają, że nie. A idź se sam ryzykuj swoje życie. A co ja miałem kupić? Tak. Patyk z odrzutem, czy... <laughs> Stać mnie! No coś fajnie, fajnie. Źle, źle, oj źle, oj źle, oj źle, oj źle. Oj, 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 źle, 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 źle. I źle. I rozwalili chyby, a nam łóżko, o. Fajnie, dzięki żaky olczą. <laughs> Mój tej zbroi kolcze. Część kolczej zbroi, no fajnie. No spodobało mi się to trochę, tak walka, ale ja potrzebuję jeszcze ile? 5 żelaza. Nie. 5, jeszcze jedno żelazo. <laughs> Chcę sobie seta naprawić, dajcie mi żelazo. Dobra. Ty no, czy oni mi właśnie sprzątnęli zapalniczkę prosto? Jeśli oni to zrobili. Jeszcze mi enchanting sprzątnęli. A po co mi ta skrzynia? Nie wiem. Kurczę, ja się trochę cykam, bo... Wiecie, a gdzie jest nasza druga wyspa żelaz? Halo, druga wyspa żelaz? Żelaz? O kurczę, spadówamy stąd. Spadamy. Normalnie, spadamy. O kurka! O kurka! O kurka, kurka!
O kurka, kurka, kurcze. Ała, jeszcze mnie tutaj klepią! Co za lamusy! Co za lamusy! Co za lamusy! Nie! No nie no! Co oni robią? Ten ma enchantowany kilof. No i nam łóżko, po łóżku mamy. Jak, a jak? Oczywiście, że musimy mieć po łóżku. To były 3 złotka. A masz! Kurcze, kurcze! Ma tą samą broń co ja! Zginął! No ja cię! Ile gościu miał itemów? Ile gościu miał itemków? Nie no! Nie no, gościu mnie zabije! Ty już mnie łatwiej będzie zabić! Dostał. Padł. Musimy sobie chyba co, diamentową zbroję kupić. Co, musimy być full... 15, a ja mam 10. <laughs> To chociaż diamentowy miecz. O nie, po co mi diamentowy miecz? Musimy porządek zrobić. Patrzcie, co ja tutaj dostałem. O, żelazny set. Fajnie. Kilof, to wyrzucę, wyrzucę. To również. No to co? Tego secika zdejmujemy i zakładamy żelaznego. Czemu on ma tylko enchant niezniszczalność, ale słaby? Myślę, w sumie <laughs> przecież by był normalny chyba, ale... Dobra, nie wyrzucamy, to mi nie jest już potrzebne. Ale te to jak najbardziej. Halo, halo. Czy ktoś tu przypadkiem nie poszedł? Albo mi się wydaje, albo zostaliśmy sami i nikt już nie żyje i gra nas kompletnie odwaliła. Bo nic się nie dzieje.
Dobra. Gra nas wywa. Li, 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 i, ły, a, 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 a. Został jeden gracz. Dobra, jakbym miał fire na mieczu. Siemanko. Siema. Siema, jak się masz? Jak się masz? Jak się, gościu, masz? No siemka. Za chwilę dostaniesz, gościu. Ja chcę to wygrać. Kurczę. Nie wziąłem kilofa. Ale wiem jedno, co ja mam. Ale wiem, co ja mam, a co on nie ma. Ja nie mam skilla, a on ma. Dostał. No, gościu się w Fortnite'a bawi. Okej. Okay. Jak tam, gościu, chcesz? Ja jestem mistrzem. No gdzie ten chłop się buduje? No gdzie ty się budujesz, gościu? A masz. Spadł. Spadł. Dobra, gościu ma loa, nie? Gościu ma chyba loa. Gościu ma loa. Chyba to wygramy, jak ten gościu wreszcie nie przestanie uciekać. On się boi o mój diamentowy zaklęty miecz. Ja mam tylko diament. Ja mam tylko diamentowy. Dostał. Dzięki za budulce, żebym mógł szybko chodzić. Dobra. No chodź tutaj. Chodź tutaj. Lamusie. Prawie. Prawie. Ała. No i nie potrafię nawet tego ugasić. Ja cię kręcę! Ja cię kręcę! O, ja cię kręcę! Zginiemy! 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 Już to po prostu czuję.
Nie mamy już do ucieczki, mamy tylko 2T. I my przecież Loa mamy, nie? Dobra. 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 Dobra, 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 dobra. Dobra! Pali się! Pali się, spadaj! Dzięki! Spadaj mi stąd! Ja chcę to wygrać! Jak? Ale lagi! Ale jak? Jak? Jak ona? Ona się złoto zbiera. Bo ja zajść. Ja już mam tak mało, ja już mam prawie całą zapalniczkę zużytą. Uda, ty no, ona to okrąży. Tu da się zniszczyć? Nie. Miałem tak wielką szansę. Jeny! No co, my tak się gonimy? Przecież ja mam enchant tylko niezniszczalność. I to jeszcze jedynkę. Dobra, ale cóż. Chociaż nie muszę enchantować i kupować diamonds. Dobra, wkurzyłem się. Ja już nie mam zapalniczki. Już mi się służyło przez nią. Ha, ha. No trochę tutaj pobazgraliśmy, musicie przyznać, widzowie, ale ile mam ją gonić jeszcze? Nie no, chyba wiecie co, to dla mnie za dużo. To dla mnie za dużo. To co? To może co, już chyba kończę odcinek. I tak był dosyć długi. A ta co? A ta gdzie? Nie. Dobra, okiwamy ją, wykiwamy ją, wykiwamy.
Dostaniesz! Dobra, nie kończę odcinka. Ty dostaniesz! Tu się toczy walki, bo to są Bedwarsy. Nie jakieś ciapu ciapu. Ja mam jedno serce. A ile ona? Jeny! Jeny! Ale walka! Teraz to jest dosłownie walka o tylko jedno. <laughs> Dobrze, przetrwanie. To jest walka o przetrwanie. Nie, już mamy jej dosyć. Dostaniesz. Zginiesz. Nie. To jest za dużo, widzowie. Pa! Pa!